Jedną z pierwszych oznak świadczących, że ktoś śledzi wasz telefon, jest szybkie rozładowywanie się baterii. Te części zużywają się z biegiem czasu, ale jeśli macie nowy model, to nie jest normalne zachowanie. Niewykluczone, że złośliwe oprogramowanie zużywa energię do skanowania urządzenia i wysyłania danych do podmiotów trzecich. A może twój telefon zawiesza się albo bez końca wczytuje strony internetowe? W tle może działać złośliwe oprogramowanie, które zaburza prawidłowe funkcjonowanie telefonu. W takiej sytuacji możecie mieć też problem z wyłączeniem aplikacji. Czasami konieczne będzie zrestartowanie urządzenia. Jeśli po otwarciu często odwiedzanej strony internetowej zauważycie, że wygląda nieco inaczej niż zwykle albo jedna z jej zakładek różni się od pozostałych, jest to znak ostrzegawczy. Może to być wynik działania programów pośredniczących. Oznacza to, że między wami a internetem jest pośrednik, który przesyła wam swoje własne fałszywe instrukcje. Jeśli ktoś kontroluje wasz telefon, nawet klawiatura numeryczna może zmienić kształt oraz kolor. Niektóre aplikacje na telefonie zostały zawczasu zainstalowane przez producenta telefonu lub waszego usługodawcę. Wygooglajcie je, żeby sprawdzić, czy są oficjalne. Jeśli będziecie mieli wątpliwości albo nie pamiętacie, żebyście je instalowali, to znaczy, że ktoś ma chrapkę na wasze dane. Takie aplikacje mogą nagrywać połączenia telefoniczne, odczytywać SMS-y, uzyskiwać dostęp do mediów społecznościowych czy aplikacji mobilnych banku. Oszuści mogą zdalnie przejąć kontrolę nad aparatem w telefonie. W galerii możecie znaleźć zdjęcia lub filmy, których nie robiliście. Tak samo lampa błyskowa, która może samoczynnie się włączać i wyłączać. W takiej sytuacji aplikacja aparatu zużywa szybko dużo więcej energii, więc telefon nagrzewa się nawet wtedy, gdy z niego nie korzystacie. Ktokolwiek przejmie kontrolę nad waszym urządzeniem, może z łatwością zalogować się na wszystkie konta, od skrzynki e-mail po aplikację fitness. Zauważycie to, gdy otrzymacie powiadomienie o utworzeniu nowego hasła, zarejestrowaniu się na coś nowego, albo zobaczycie, że maile, których nie otwieraliście, są oznaczone jako przeczytane. Ktoś może wykorzystywać wasze dane do tworzenia nowego konta lub zaciągnięcia kredytu na wasze imię i nazwisko. Niektórzy cyberprzestępcy mogą wykonywać waszymi telefonami drogie połączenia albo wysyłać SMS-y za granicę lub na numery premium. Często sprzedają takie dane swoim klientom. Niechciane aplikacje, które instalują na waszych telefonach w celu wysyłania danych, generują też mnóstwo ruchu w sieci. Na pewno się zorientujesz, że były aktywne po rachunku za przesył danych.
Jeśli w waszej wyszukiwarce zauważyliście zakładki do podejrzanych stron albo okienka reklamowe wyskakują wam częściej niż zwykle, to inny rodzaj złośliwego oprogramowania. Ludzie, którzy je rozpowszechniają, otrzymują pieniądze za każdym razem, kiedy ktoś kliknie w reklamę. A każde takie kliknięcie to ryzyko pobrania szkodliwego oprogramowania lub kradzieży waszych danych osobowych. Jeśli wasi znajomi lub koledzy z pracy mówią, że wszystkie twoje maile trafiają do spamu, to musi być efekt działań cyberprzestępców. Mogą zmienić ustawienia waszej skrzynki odbiorczej tak, żeby maile przechodziły przez nieautoryzowany serwer. W ten sposób będą w stanie przeczytać każdy z nich. Dziwne hałasy lub echa podczas połączeń, zrywanie ich, brak możliwości zadzwonienia do kogoś mimo dobrego zasięgu. Wszystko to są sygnały ostrzegawcze. Może to być problem techniczny, pewnie, ale jeśli oprócz tego pojawiają się inne problemy, to z pewnością ktoś przejął kontrolę nad waszym telefonem. Niektórzy oszuści uzyskują dostęp do waszych urządzeń poprzez aplikacje, które pobieracie albo z App Store, albo Play Store. W trakcie ściągania ich niektóre aplikacje mogą wysyłać dane na zagraniczne serwery. Mogą to być adresy IP, a nawet wasza lokalizacja. Inni cyberprzestępcy tworzą ekrany phishingowe, aby uzyskać dostęp do przeglądarki użytkownika i otwierać poszczególne strony internetowe. Jeśli te próby się powiodą, zainstalują więcej złośliwego oprogramowania. Niektóre aplikacje nie są szkodliwe co do zasady, po prostu nie są dostatecznie dobrze chronione. Cyberprzestępcy szukają sposobów wniknięcia w nie, żeby wykorzystać je do swoich celów. Pracodawcy lub osoby, które nie ufają swojemu partnerowi, są w stanie zainstalować aplikacje śledzące na ich telefonach, żeby wiedzieć, gdzie jest właściciel danego urządzenia. A zainstalowanie takiego oprogramowania trwa tylko kilka minut. Ilekroć korzystacie z publicznej sieci Wi-Fi, musicie liczyć się z atakiem człowieka pośrodku, w wyniku którego możecie utracić hasła. Oszuści często nazywają swoje sieci tak, żeby brzmiały podobnie do nazw pobliskich kawiarni, w nadziei, że ktoś się do nich podłączy, nawet przez przypadek. Przestępcy obierają za cel również ciasteczka zapisane w przeglądarkach, gdy logujecie się na Facebooka czy Skype'a. Te dane mogą mieć pełny dostęp do waszych kont. Gdy podłączacie telefon do publicznej stacji ładującej na lotnisku czy w hotelu, myślicie tylko o naładowaniu baterii, ale typowy kabel USB może przekazać takie dane jak nazwa urządzenia oraz model, jego numer seryjny, nazwę producenta, system operacyjny oraz pliki systemowe i elektroniczny identyfikator.
Niektóre starsze modele Androida automatycznie wysyłają wszystkie dane przechowywane na swoich dyskach w momencie podłączenia ich do komputera. Tak więc pamiętajcie, że ładując telefon w czyimś domu lub biurze, ujawniacie im te dane. Możecie dostać SMS-a albo maila od znajomego z linkiem do zdjęć, które musisz zobaczyć. Mogą to być też ważne dokumenty instruujące, jak dostać zwrot podatku. Kiedy tylko klikniecie w taką wiadomość phishingową, zostaniecie poproszeni o podanie danych osobowych albo pobranie aplikacji, która wykradnie te dane. Czasami cyberprzestępcy uzyskują dostęp do waszych telefonów poprzez konta iCloud albo Google. Potem mogą zażądać od was opłaty, jeśli chcecie odzyskać zdjęcia, kontakty czy wiadomości. Mogą też pozyskać w ten sposób wasze hasła. Potem będą mogli zalogować się na wszystkie wasze konta. Jeśli złodzieje danych są szybcy, mogą się posłużyć wszelkimi błędami w systemach operacyjnych, aby zrobić swoje, zanim zostaną one wykryte i rozwiązane. Nawet problem ze sprzętem może doprowadzić do wycieku danych. Aby chronić swoje urządzenia i dane osobowe, pobierajcie aplikacje tylko z oficjalnych sklepów z aplikacjami. Wygooglujcie apki, które chcecie zainstalować, a o których mało wiecie. Przeczytajcie opinie innych użytkowników, zanim zdecydujecie się na instalację. Sprawdzajcie regularnie, czy są aplikacje, z których nie korzystacie albo nie pamiętacie, żebyście je instalowali. Jeśli takie znajdziecie, usuńcie je. Zawsze czytajcie, o jakie zezwolenia prosi dana aplikacja przed uruchomieniem. Jeśli będzie ich za dużo, zastanówcie się, czy warto. Licznik kroków nie musi znać danych do logowania do aplikacji bankowej, ani wysyłać tych danych do firm fitnessowych. Zwiększcie swoje mobilne bezpieczeństwo. Zainstalujcie blokery połączeń i firewalle. Ochronią Was przed pobraniem podejrzanych plików. Komunikatory korzystające z obustronnego zabezpieczenia będą utrzymywały Wasze wiadomości w poufności. Zainstalujcie aplikację z VPN-em podczas korzystania z publicznych sieci Wi-Fi. Nigdy nie łączcie się z sieciami o podejrzanych nazwach, np. darmowe Wi-Fi 123 albo Wi-Fi dla wszystkich. Zawsze aktualizujcie system operacyjny. Dzięki temu zainstalujecie poprawki błędów i łatki zabezpieczeń, zanim przestępcy wykorzystają je do wykradnięcia waszych danych. Nie klikajcie w żadne podejrzane linki, które otrzymacie SMS-ami czy mailami. Spytajcie wcześniej znajomych, czy faktycznie wysłali wam taką wiadomość. Sprawdźcie również, czy usługodawcy rzeczywiście oferują korzyści, o których mowa w takich wiadomościach. Nigdy nie udostępniajcie przez telefon haseł czy innych ważnych informacji, takich jak dane do logowania do waszego banku. Nie włączajcie osobistych hotspotów w przestrzeniach publicznych. Wyłączajcie transfer danych operatora oraz Wi-Fi, kiedy z nich nie korzystacie. W ten sposób złośliwe oprogramowanie nie będzie mogło się aktualizować czy pracować w tle. Noście ze sobą powerbanki albo ładowarki naścienne, żeby uniknąć konieczności korzystania z publicznych stacji ładowania lub czyjegoś prywatnego komputera.
Jak tylko się zorientujecie, że ktoś przejął kontrolę nad waszym telefonem, zainstalujcie i uruchomcie oprogramowanie antymalware. Przeskanuje wasz telefon pod kątem złośliwych aplikacji oraz procesów, które mogą pracować bez waszej wiedzy. Od razu usuńcie te elementy. Dla większego bezpieczeństwa pozbądźcie się wszelkich aplikacji, które zainstalowaliście przed wystąpieniem problemów. Jak najszybciej zmieńcie wszystkie hasła. Te generowane przez telefony są dość silne. Stuknijcie na pole hasła i skorzystajcie z funkcji Użyj silnego hasła, jak sugeruje urządzenie. Na systemie iOS będzie ono się składało z 19 znaków w trzech grupach, złożonych z 6 liter i cyfr oddzielonych symbolem minusa. Aktywujcie też dwustopniowe logowanie podczas uzyskiwania dostępu do usług w chmurze. Jeśli problem nie ustępuje, przywróćcie ustawienia fabryczne telefonu. Zanim to zrobicie, sprawdźcie, zróbcie backup najważniejszych danych. Jeśli korzystacie z iPhone'ów, aktywujcie kopię zapasową w iCloud w ustawieniach. Backup w iCloud. W Androidzie wejdźcie w ustawienia, stuknijcie konta, wybierzcie swoje konto Google i upewnijcie się, że wszystkie aplikacje i usługi były niedawno synchronizowane. Możecie również przenieść ważne zdjęcia, filmy i inne pliki na komputer czy pamięć przenośną. Nie zapomnijcie również zapisać w chmurze kontaktów i kalendarzy.